Teraz zaproszę Cię do poruszenia ciała. Do tego, żeby zobaczyć, w jaki sposób można przywracać sobie dobrostan poprzez pracę z ciałem. Wyobraź sobie jakąś trudną sytuację. Przypomnij sobie jakąś trudną sytuację, która Ciebie dotyczyła. Albo wyobraź sobie, że jesteś świeżo po, tak? Że była jakaś trudna rozmowa, jakaś trudna interakcja. W momencie, kiedy jesteśmy świeżo po, to prawdopodobnie takie ładunki elektryczne tego, co się wydarzyło, będą nam wędrować po ciele. I to jest naturalne, normalne i to znaczy, że jesteśmy żywe. I teraz w momencie, kiedy chcemy już zakończyć to wszystko, ta rozmowa już się odbyła, co było powiedziane, to było powiedziane, teoretycznie już mogłabym wylądować, ale czuję, że nie. Czuję, że mnie dalej jeszcze nosi. Jeszcze mam tam w środku, naprawdę mi się dużo dzieje. I zwykle mamy wtedy taką tendencję do tego, żeby mówić sama do siebie, dobra, już trzeba odpuścić, już nie ma co, nie, ja już się w ogóle nie przejmuję, było to było, już nie ma do czego wracać, przestań, Kaśka. Może tak być, że będzie się w tą stronę rozpędzało, a ja Cię zachęcam, żeby zrobić coś takiego dokładnie przeciwnego. To znaczy w momencie, kiedy przyjrzysz się swojemu ciału i zobaczysz, że tam jednak jakiś rodzaj napięcia jeszcze jest, to pokażę Ci, jak możesz, w jaki sposób możesz to napięcie zniwelować, trochę przynajmniej obniżyć, jeśli nie całkowicie usunąć. I teraz weźmy jakąś konkretną sytuację. Bo ona mi tak powiedziała, jak ona mogła mi tak powiedzieć? Przecież to jest nie w porządku, to jest niesprawiedliwe, że ona mi tak powiedziała. Tak? Jest jakiś dygot w ciele, jest jakaś niezgoda. I nie rozluźniamy się. Wiem, że może być taki pomysł, że trzeba się rozluźnić. A, dobra, już mi nic nie jest. Zanim zrobisz to, spoko, ale zanim to zrobisz, najpierw się zepnij. Najpierw celowo w ogóle zaciśnij pięści, zaciśnij ciało, szczęki zaciśnij, maksymalnie się zaciśnij, jak tylko możesz. Możesz sobie wyobrazić, że ją w ogóle trzęsiesz, że ją boksujesz. Najpierw zróbmy więcej napięcia w ciele. I dopiero <laughs> jak już się nie da utrzymać tego napięcia, to dopiero wtedy możesz Puścić. Dlatego, że to napięcie zwykle spowoduje nam takie delikatne albo bardziej napięte drżenie w ciele. I o to nam chodzi. Dlatego, że te kuleczki stresu, one potrzebują być uwolnione. A one się uwalniają w taki sposób, że napinasz jeszcze bardziej i dopiero wtedy luzujesz. Dopiero jak się ciało potrzęsie. I jak trzęsiemy, to możesz zrobić dokładnie jak kaczki. Tak jak kaczki na stawie, jak się pokłócą o ziarenko, albo jak psy, jak na siebie naszczekają, naszczekają, to potem też się będą otrząsać. I my potrzebujemy zrobić dokładnie to samo. Tą otrząsajkę taką. To może być w ogóle maksymalne poruszenie się jak drzewo na wietrze. Pokażę Ci też, jeśli sytuacja była taka, która mocno Cię szarpnęła, to możesz zrobić też taki manewr, mam nadzieję, że to będzie tutaj dobrze widać, że podnosisz ręce do góry i poczuj, jakie to jest, kiedy podnosisz ręce do góry. Jakby już łącząc się z jakąś, nie wiem, wyższą energią, wyższą siłą, która Ciebie zasila. Zobacz, jakie to jest. Możesz wyciągnąć do przodu, trochę tak, jakbyś chciała od świata przyjąć wsparcie i wszystko, co ma dobre dla Ciebie. Możesz siebie otulić, pogłaskać i różnie. Część osób woli tu, część tu, brzucho, tak, tu gdzieś na grasicy. Zobacz, jaki dotyk jest dla Ciebie kojący. To może być głaskanie, może być uciskanie takie, ale czasami po prostu potrzebujemy zrobić sobie taki rodzaj haka, gdzie z jednej strony trzymasz siebie, a z drugiej dłonią obejmujesz. I oczywiście on jest w dwie strony, zobacz, która jest dla Ciebie wygodniejsza. Kiedy czujesz, że sama siebie jakby otulasz w ten sposób. Gdyby się okazało, że w ciele jest jeszcze energia, którą przydałoby się rozładować, że jeszcze nie idziemy do spokoju, to robimy taki manewr, że podnosimy ręce do góry i zrzucamy to w dół. Jak podnosimy, to na boki. Do góry zrzucamy. Podnosimy na boki. Taki rodzaj ćwiczenia, taki fitness.
I zobacz, jak to na ciebie działa. Zobacz, czy ten sposób poruszenia ciała przywraca cię z powrotem do żywotności. Czy masz więcej luzu w ciele, czy masz więcej takiego fu, poszło. Tak? Nie zostawiaj tego w zaciśnięciu. Moja propozycja. Oczywiście zrobisz, jak uważasz. Ale jeśli uwolnisz to sobie fizycznie z ciała, to nie będzie ci się to odkładało jako jakieś dolegliwości potem zdrowotne. I czy to się uda 100%? Pewnie nie. <laughs> Podejrzewam, że nie. Aczkolwiek życzę ci, żeby się udawało zawsze 100%. Natomiast już samo to, co robisz z ciałem, oddychanie, te wszystkie ruchy ciała, o których porozmawialiśmy przez chwilę. Jeśli robisz to dla siebie, to najważniejsza rzecz, która się tutaj wydarza, to przywracasz sobie sprawczość, przechodzisz od bezradności, bo nie masz wpływu na innych, do radności, bo masz wpływ na siebie. Możesz zadziałać na swoje ciało, na swój oddech, na to, co zrobię, co będę robiła z rękoma, co zrobię z moim ciałem. Na to masz wpływ. I w ten sposób przywracasz sobie poczucie kontroli. Jak przywracasz sobie poczucie kontroli, to dajesz sobie więcej poczucia bezpieczeństwa. Jak dajesz sobie więcej poczucia bezpieczeństwa, to zwiększa ci się pewność siebie. A jak zwiększa ci się pewność siebie, to łatwiej sobie radzić w następnych sytuacjach. Zobacz, jakie to dla ciebie jest i czy to w ogóle było przydatne.